Zapytany o brak przyjaciół stoik porównał kiedyś przyjaźń do diamentu, rzadkiego i cennego. Przyjaźnie mają wielką wartość i zdarzają się nieczęsto, ale na twojej drodze mogą pojawiać się również czasem imitacje. Po kilku błędach w osądzie i po przykrych doświadczeniach możesz zacząć wierzyć, że wszystkie przyjaźnie to iluzje i są tylko jak kolejne podróbki. Stoicy uczą, że prawdziwi przyjaciele są jak skarb, który należy cenić. Bo w życiu może być trudno znaleźć kogoś autentycznego, któremu można naprawdę zaufać. Co to oznacza, kiedy często jesteś samotny, wędrując po świecie, który wydaje się być przepełniony innymi przyjaźniami? Brak przyjaciół może wskazywać na coś głębszego, coś, co jest w tobie zakorzenione. Dziś zagłębimy się w tę delikatną kwestię, eksplorując niuanse świata przyjaźni lub ich braku. Przyjrzymy się złożoności współczesnej dynamiki społecznej i jej wpływowi na nasze związki. Pamiętaj, że brak tłumu przyjaciół nie odzwierciedla twojej wartości. Czasami warto znaleźć jeden prawdziwy klejnot. Zostań ze mną, by zrozumieć, dlaczego niektórzy mają problem z nawiązywaniem kontaktów. Zbadamy tego przyczyny i, co najważniejsze, pokażę praktyczne stoickie kroki, które pomogą ci w tworzeniu autentycznych przyjaźni. Rzucam ci wyzwanie, byś odważył się na ten ruch. Witaj w oświecającym świecie stoicyzmu, gdzie stare spotyka się z nowym i gdzie uczymy się, jak wieść życie pełne satysfakcji i spokoju, a więc ruszaj do przodu z głową do góry. Po pierwsze, problemy z zaufaniem. Twoja dobroć nie tkwi w myślach innych ludzi, bo gdy mówisz coś do innych, nie robisz tego po to, by im zaimponować, ale by się wyrazić. Przezwyciężenie strachu przed osądem na rzecz autentyczności odciąża, zmieniając rozmowy z areny konfrontacji w miejsce, gdzie możliwe jest głębsze zrozumienie i radość z wzajemnej interakcji. Zrozum, że przyjaźń nie jest żadnym trofeum do wygrania, ale ogrodem do pielęgnowania. W poszukiwaniu relacji pozbądź się potrzeby natychmiastowych wyników. Seneka widział życie jako podróż, więc postrzegaj każdą interakcję jako krok na swojej drodze, a nie jako test twojej wartości. Skupiając się na byciu sobą, tworzysz przestrzeń dla relacji, które rezonują z twoim prawdziwym ja. Pamiętaj, że w stoickim nurcie każda osoba spotkana to szansa na naukę, rozwój i refleksję, a nie tylko kolejny przyjaciel do dodania do listy.
Przez pryzmat stoicyzmu nieśmiałość i introwersja przekształcają się z cieni w źródła siły. Nie chodzi o pokonywanie tych cech, ale o ich zrozumienie i wykorzystanie do nawigowania w skomplikowanym świecie relacji. Zaufanie jest jak chodzenie po cienkiej linie, balansując walczysz o własne wartości. Ono nie jest rozdawane jak darmowe próbki w sklepie, ale zdobywane kawałek po kawałku. Zacznij od zrozumienia siebie, co sprawia, że działasz, a co cię przeraża. To pewność tego, kim jesteś, jest jak posiadanie kompasu w gąszczu relacji. To opowieść o tym, kiedy otworzyć drzwi komuś, a kiedy trzymać je zamknięte. Drzewo stoi mocno, bo zna swoje korzenie, ty też zapuść głęboko swoje wartości. Samowiedza jest kluczem do zrozumienia, jak nawigować w relacjach opartych na zaufaniu. Dwa. Nieśmiałość lub introwersja. Przyjaźnie są jak dłuta rzeźbiarza w kamieniu, odsłaniają arcydzieło. Ty także możesz kształtować swój świat społeczny, budując znaczące relacje, które przetrwają próbę czasu. Jesteśmy stworzeni do bycia istotami społecznymi, ale dla wielu labirynt interakcji międzyludzkich przypomina układankę z brakującymi elementami. Nieśmiałość jest często postrzegana jako przeszkoda, ale odwróćmy na chwilę ten scenariusz. Wyobraź sobie widzenie tej cechy nie jako bariery, ale jako unikalną przewagę, która pozwala postrzegać świat inaczej. Mądrość stoicka polega na sztuce obracania słabości w mocne strony. Pierwszym krokiem jest zaakceptowanie swojej natury. Pamiętasz Marka Aureliusza, jak mówił, by akceptować rzeczy, które los ci przynosi? Twój introwertyzm nie jest wadą, lecz cichą mocą. Ten fakt potwierdza, że twoja podróż jest inna, ale nie mniej wartościowa. Gdy zaakceptujesz siebie i uwolnisz się od szeptów, co by było, gdyby, przekonasz się, że jest to twoją zbroją w tętniącym życiem świecie interakcji społecznych, czyniąc cię niewzruszonym w swojej cichej pewności siebie. Teraz wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu, czując znajome uczucie nieśmiałości. Tutaj stoicyzm błyszczy, mówiąc, skup się na tym, co masz pod kontrolą, bo ona leży w twoich czynach i słowach. Nie musisz reagować natychmiast, aby nie popełnić żadnego błędu. Twoja nieśmiałość może zagwarantować ci niezbędny dystans i w ten sposób zyskasz przewagę nad pozostałymi.
Trzy. Brak możliwości społecznych. Twoją mocą w wiecznie zmieniających się przypływach ludzkich połączeń jest rozpoznanie, że ludzie są jak pory roku, zmieniają się. Ktoś może dziś wydawać się godny zaufania, a jutro odwrócić się od ciebie. To nie jest wezwanie do budowania ścian wokół swego serca, lecz do zauważenia, że jedyną stałą rzeczą jest zmiana. Zachowaj równowagę emocjonalną. Jeśli zawiodłeś się, to nie koniec świata, ale okazja do nauki i wzrostu. Nie chodzi o stawanie się zimnym i odciętym, ale o zrozumienie, że perfekcja jest mitem, zwłaszcza w kontekście zachowań ludzkich. Bądź jak woda dostosowująca się do nurtu, jest zawsze wierna swojej naturze. Otwartość i uczciwa komunikacja są twoimi najlepszymi narzędziami. Jeśli wkradają się wątpliwości, porozmawiaj o nich, to jak włączenie światła w ciemnym pokoju, nagle wszystko staje się jaśniejsze. Nie unikaj rozmów, bo one są mostami, które mogą prowadzić do głębszych i bardziej znaczących relacji. Rozmowa może zmienić nieporozumienie w moment jasności. Pamiętaj jednak, że komunikacja to dwustronna ulica. Słuchaj tyle samo, ile mówisz. Równowaga między mówieniem a słuchaniem tworzy rytm, taniec słów i zrozumienie, które wzmacnia więzi przyjaźni. Ostatecznie chodzi o budowanie kręgu przyjaciół, gdzie zaufanie jest fundamentem, a nie czymś przypadkowym. Brak możliwości społecznych może sprawiać wrażenie, że brakuje przyjaciół, ale często to oznacza brak angażowania się w otaczający nas świat. Telefony buzują z powiadomieniami, a serca tęsknią jednak za rzeczywistymi połączeniami. Wyobraź sobie, że na przykład wolontariat w twojej społeczności nie polega tylko na pomaganiu innym, ale jest bramą do spotkania nowych ludzi i tworzenia autentycznych więzi. Udzielanie się w lokalnych inicjatywach, klubach czy grupach zainteresowań może otworzyć drzwi do nowych przyjaźni opartych na wspólnych wartościach i doświadczeniach. Cztery. Zmieniające się okoliczności. Zmieniające się warunki życiowe stwarzają często przeszkody w budowaniu głębokich przyjaźni. Inspirując się mądrością Marka Aureliusza, który subtelnie zachęcał nas do akceptacji losu, widzimy, że nawet najdrobniejsze okazje mogą stać się punktem wyjścia do tworzenia nowych więzi społecznych. Możesz zacząć od prostych działań, takich jak rozmowa w kawiarni, dołączenie do klubu lokalnego czy uczestnictwo w zajęciach online z ludźmi o podobnych zainteresowaniach. Kluczowe znaczenie mają małe interakcje, które stanowią fundament budowania zaufania w relacjach społecznych. Podobnie jak rośliny potrzebują wody i światła do wzrostu, ty potrzebujesz innych ludzi.
Wzmacnianie umiejętności społecznych wymaga cierpliwości i troski. Obejmuje to umiejętność słuchania z empatią w świecie, w którym każdy pragnie być zrozumiany i wysłuchany. Ważne jest zadawanie pytań z prawdziwym zainteresowaniem oraz wnikanie w historię innych, aby budować głębsze połączenia oparte na wzajemnym szacunku. Nie chodzi tylko o to, by imponować innym swoim dowcipem czy opowieściami. Chodzi raczej o tworzenie przestrzeni, w której inni ludzie czują się cenieni i akceptowani. Akceptacja zarówno wzlotów, jak i upadków w relacjach społecznych pomaga nam zrozumieć, że każda interakcja, niezależnie od jej wyniku, jest częścią społecznej podróży ku wzajemnemu zrozumieniu i współpracy. pięć. Zmiana priorytetów lub Twój wzrost. Przeorganizowanie priorytetów lub ich zmiana nie jest odzwierciedleniem Twojej wartości, ale naturalnym aspektem ludzkiej natury. Każde doświadczenie, przez które przechodzisz, nie tylko rozwija Twoje umiejętności społeczne, ale również uczy Cię poruszania się w skomplikowanym krajobrazie ludzkich relacji. Warto pamiętać o fakcie, że Twoja autentyczna wartość jest niezależna od liczby znajomych towarzyszących Ci w życiu. Czasem pojawiają się zmieniające się warunki, które prowadzą do braków w sferze towarzyskiej. Na przykład w dzieciństwie tworzymy liczne przyjaźnie, które są jak beztroskie chwile spędzone pod drzewem, lekkie i niewymuszone. W miarę jak dorastamy, uwaga często przenosi się na inne aspekty życia, takie jak pieniądze, status czy kariera. W tej gonitwie czasem nieświadomie zaniedbujemy te dawne relacje, które kiedyś stanowiły nasze wsparcie, bo w nich można było schronić się przed burzą. Zmiana priorytetów to naturalny bieg dorosłego życia, jednak w pędzie za tym, co uważamy za istotne, możemy przeoczyć to, co już posiadamy. Podobnie jak ogrodnik, który dostrzega cień jabłoni dopiero wtedy, gdy zaczyna odczuwać potrzebę ochrony innych roślin od palącego słońca, często zdajemy sobie sprawę z utraty przyjaciół, którzy byli dyskretnie w milczeniu, wspierając nas w codziennych wyzwaniach i radościach życia. Dbanie o przyjaźnie wymaga świadomego zaangażowania, podobnie jak pielęgnowanie ogrodu, który potrzebuje stałej opieki i małych gestów życzliwości. Inicjowanie kontaktów, angażowanie się w rozmowy i bycie obecnym nie tylko w dobrych momentach, ale także w trudniejszych chwilach, to klucz do rozwoju trwałych i autentycznych więzi.
Przyjaźnie rosną i umacniają się jak drzewa z korzeniami, które sięgają głęboko wody życia. Historia o jabłoni pokazuje, że prawdziwe przyjaźnie to droga dwukierunkowa, wymagająca zaangażowania i troski z obu stron, nie tylko wtedy, gdy jest wygodnie, ale przez cały czas. Sześć. Samopoczucie psychiczne. Dobre samopoczucie psychiczne w dynamicznym życiu, gdzie równoważymy karierę, edukację i osobiste kwestie, często związane jest ze zmianą priorytetów, która może budować lub niszczyć przyjaźnie. Filozofia stoicyzmu, aktualna od starożytności do dziś, uczy akceptacji tej dynamicznej natury życia. Wyobraź sobie życie jako rzekę nieustannie płynącą i zmieniającą swój kurs podczas nawigacji przez gwałtowne prądy awansu zawodowego i spokojne wody życia rodzinnego. Czas na społeczne interakcje powinien być naturalnym przejawem tych zmian i przepływów, które nie są problemem, ale normalną rzeczywistością. Stoicyzm oferuje praktyczne wskazówki na te czasy, kiedy dni wypełnione są spotkaniami, obowiązkami rodzinnymi i terminami kuszącymi do utrzymania szerokiego kręgu przyjaciół. Jednak ta filozofia zaleca jakość ponad ilość, wskazując, że lepiej jest mieć kilka głębokich, znaczących przyjaźni niż liczne powierzchowne kontakty. Nie chodzi o odrzucanie ludzi, ale o skupienie energii na tym, co najważniejsze. Ważne jest, aby szanować swój czas oraz czas innych, pielęgnując autentyczne i satysfakcjonujące relacje, dostosowując się do zmiennych priorytetów życiowych. Przyjęcie tej podróży z mądrością i odwagą pozwala docenić każdą osobę, którą spotykamy, niezależnie od tego, czy zostają na chwilę, czy na dłużej. To dodaje niepowtarzalnej wartości do gobelinu naszego życia, która powinna być obecna we wszystkich jego aspektach. siedem. Wybór stylu życia. Przyjęcie stoicyzmu jako filozofii życia pomaga budować przyjaźnie, które nie tylko mają znaczenie, ale także rezonują z osobą, jaką się stajesz. W naszym ciągle zmieniającym się życiu dobre samopoczucie psychiczne jest często odsuwane na boczny tor w gąszczu codziennych obowiązków. Stoicyzm nie jest tylko opowieścią o filozofach wykutych w marmurze, ale także o współczesnej odporności mentalnej. Uczy, że wewnętrzne bitwy mogą być jak labirynt w ciemnościach, gdzie nie należy próbować jej całkowicie rozproszyć, ale raczej zobaczyć stróżkę dającą światło.
Stoicyzm pomaga rozpoznać, że nasze mentalne przeszkody mogą budować mury zamiast mostów między nami a potencjalnymi przyjaciółmi. Stoicyzm to praktyczne podejście. Nie chodzi tylko o cytowanie myśli filozofów przy kawie, ale o codzienne działania i uważność. Medytacja nie jest zarezerwowana tylko dla mnichów. Jest to praktyka dostępna dla każdego, pomagająca zarządzać życiem i promująca spokój umysłu. Spokój jako cel może wydawać się luksusem w naszym pędzącym świecie, ale to on stanowi fundament trwałych przyjaźni. To nie ucieczka na plażę, lecz znalezienie wewnętrznego pokoju w środku chaosu życia. Przyjmowanie stoicyzmu oznacza rozpoznawanie i zarządzanie emocjami poprzez autorefleksję i konsekwencje, co prowadzi do wewnętrznego spokoju i autentycznych przyjaźni. Osiem. Różnice w zainteresowaniach. Różnice w zainteresowaniach mogą działać jak różne nuty muzyczne, każda wyjątkowa, ale będąca częścią większej melodii. Kiedy nasze zainteresowania się zderzają, nie traktuj tego jako przeszkody, ale jako szansę na stworzenie symfonii połączeń, które jeszcze nie zostały odkryte. Stoicyzm zachęca do przyjęcia ich jako okazji do poszerzenia naszych horyzontów. Wyobraź sobie, że kochasz muzykę rockową, a twój kolega preferuje klasyczną. Może to wydawać się przepaścią, ale jest to również most czekający na przekroczenie. Stoicyzm sugeruje, by zaakceptować te różnice jako kamienie milowe, prowadzące do szerszego zrozumienia świata. Znalezienie harmonii w różnorodności zainteresowań może prowadzić do głębszych, bardziej wartościowych relacji. Otwierając się na różnorodność pasji wokół nas, nie tylko uczymy się nowych rzeczy, ale także otwieramy drzwi do nowych relacji i perspektyw. Stoicyzm podkreśla znaczenie ciekawości i otwartości, przypominając, że każda osoba, którą spotykamy, zawiera wszechświat doświadczeń i pomysłów. Załóżmy, że jesteś zagorzałym graczem, a twój sąsiad pasjonuje się ogrodnictwem. Zamiast tylko kiwać głową i udawać zainteresowanie, zapytaj o ich ulubione rośliny. Docenienie ich pasji nie oznacza, że musisz stać się ekspertem w ogrodnictwie. Chodzi o pokazanie autentycznego zainteresowania ich światem. W zamian, pozwalając im zobaczyć i docenić twoje pasje, tworzycie wzajemne zrozumienie i szacunek, które są fundamentem silnych przyjaźni.
Brak przyjaciół może być ostrym sygnałem, że zbyt mocno zanurzasz się w codziennym zgiełku i zapominasz o tym, co naprawdę ważne. To znak, że być może nie inwestujesz wystarczająco w autentyczne relacje, goniąc za powierzchownymi celami. Stoicyzm przypomina, że zmieniające się priorytety i okoliczności mogą wpływać na twoje przyjaźnie, ale to nie jest usprawiedliwienie dla ich zaniedbywania. Może czas przestać skupiać się na ilości znajomych i zacząć cenić jakość relacji. Różnice w zainteresowaniach nie są wymówką, to twoja szansa na zbudowanie głębszych, bardziej znaczących związków. Jeśli nie masz przyjaciół, zastanów się, czy naprawdę jesteś otwarty, autentyczny i zawsze gotowy, by zrozumieć innych. Mam nadzieję, że ten film dostarczył Ci nowych narzędzi i inspiracji do pracy nad sobą i dążenia do stoickiego spokoju. Zapamiętaj słowa Marka Aureliusza. Jeśli coś jest dla ciebie trudne, nie sądź, że jest niemożliwe dla człowieka. Jeśli coś jest możliwe i odpowiednie dla człowieka, uważaj, że jest osiągalne dla ciebie. Dołącz do naszej stoickiej społeczności i razem zgłębiajmy nauki stoicyzmu, aby stawać się lepszymi, silniejszymi i bardziej odpornymi na wyzwania życia. Dziękuję, że jesteś ze mną.